No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i dzisiaj, moi drodzy, mam bardzo dobrą wiadomość, szczególnie dla ludzi posiadających PlayStation 4. W zasadzie tylko do tej społeczności, do społeczności właśnie z konsoli PlayStation. Natomiast jeżeli macie znajomych, którzy mają konsolę, to warto ją będzie na ten weekend pożyczyć, jeżeli będzie taka możliwość, bo moi drodzy, od dzisiaj, od godziny 17, czyli prawdopodobnie w momencie, gdy oglądacie już ten film, można pobierać otwartą alfę Black Ops Cold War. Dobrze słyszycie, otwarta alfa, dostęp do otwartej alfy Black Ops Cold War będzie od jutra, od godziny 19, czyli od 18 września do 20 września do godziny 19. Oznacza to to, że przez cały weekend mamy możliwość grania w Black Ops Cold War w przygotowanych przez twórców trybach dla nas. Prawdopodobnie będą to tryby 6 na 6, ponoć ma też się pojawić jeden z nowych trybów. Co dokładnie będzie, to dokładnie nie wiemy, ale wiemy na pewno, że jest to mega niespodzianka, gdyż nic nie wskazywało na to, że przed beta testami, które zaplanowane są na październik, pojawi się możliwość wcześniejszego pogrania w Black Ops Cold War. No i taka możliwość się pojawiła, moi drodzy, tylko haczykiem jest to, że ta otwarta alfa jest dostępna jedynie na konsoli PlayStation 4, więc jedynie na konsoli PlayStation 4 jesteście w stanie w to coś pograć. Ja oczywiście konsolę PlayStation 4 mam, od dawna już nie gram w Call of Duty na tej konsoli, ale jako że ją posiadam, no to skorzystam z tej okazji i przez weekend prawdopodobnie będziecie mogli oglądać na live'ach czy też na odcinkach na kanale właśnie moje poczynania w Call of Duty Black Ops Cold War, a jeżeli sami posiadacie PlayStation 4, to w PlayStation Store dzisiaj po godzinie 17 szukajcie aplikacji, która umożliwi Wam pobranie właśnie tej alfy. To jest kompletnie darmowe, nie trzeba mieć spreorderowanej gry, nie trzeba mieć kompletnie niczego zakupionego, nie trzeba mieć nawet PlayStation Plus, które jest wymagane przy większości tytułach do grania online. Po prostu jest to darmowe dla wszystkich posiadaczy konsoli PlayStation 4. Jedynie co trzeba zrobić, to oczywiście pobrać tą całą alfę. Ponoć ma do 30 giga ona ważyć, także jest to niejakim problemem, bo niektórzy mogą nie mieć tego miejsca na konsoli, ale jeżeli chcecie pograć, będziecie musieli to miejsce skombinować. No i oczywiście co? No mam nadzieję, że spotkamy się w weekend na serwerach. Mam nadzieję, że będziecie testowali otwartą alfę Black Ops Cold War. No, tak jak mówiłem, jest to wielkie zdziwienie, nikt kompletnie się tego nie spodziewał, a jednak także taka fajna informacja wczoraj podczas konferencji PlayStation 5 wyszła na jaw.
No i co? No, zazdroszczę każdemu, kto ma PlayStation, zazdroszczę też sobie. To my jako pierwsi będziemy mieli dostęp do nowego Call of Duty przedwcześnie. Oczywiście jest to wersja alfa, o tym pamiętajcie, nie jest to ukończona w 100% gra, to nie jest gra, która w 100% wyjdzie w listopadzie, natomiast no, sam fakt, że możemy przedwcześnie pograć, jest po prostu, przynajmniej dla mnie, wspaniały. Dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, czy posiadacie konsolę PlayStation 4, no i zapraszam was do subskrypcji tego kanału, żeby was takie informacje nigdy nie ominęły. Tyle ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia już jutro, mówi GOLDZOR. Na razie.
This wasn't part of the plan! Let's go. Get ready!
Zamów przed premierą edycję cyfrową, by otrzymać wcześniejszy dostęp do otwartej bety i natychmiastowy dostęp do pakietu operatora Woodsa w Modern Warfare, w tym w Warzone.